Siemano, witajcie w następnym odcinku od Łukasza Zomerlika. To jest taki mały odcinek. Odcinek tylko z pozdrowień. Pozdrawiam was ja i mój, stójcie, mój kolega. Mój kolega, chodź tu. Z moim kolegą Psiaczkiem. To jest taki mały chomik, jak ktoś by się dopytywał, kto to jest. Dobra, dam go, bo on tu nie chce siedzi. A pozdrowienia są dla... Gdzie ta kartka jest? Kartkę gdzie dałem? Tu jest kartka. Muszę ją podnieść. Pozdrowienia dla sąsiada Pawła X Xertisa. Tak w ogóle piszcie w komentarzach. Jak chcecie jakieś pozdrowienia dla kogoś, to piszcie w komentarzach, dla kogo i kto. Piszcie też w komentarzach, czy te filmy, co nagrywamy, jakie byście chcieli, czy byście chcieli mieć z urbexów, czy z skoków na rowerze. Jak będzie najwięcej z jakiegoś przedmiotu najwięcej, no to zrobimy z tych skoków albo z czegoś. No to w tym odcinku to na tyle. Cześć, pa. Aha, i subskrybujcie mój kanał. Pa, pa.